<laughs> Co? My to mogliśmy wygrać, prawda? Tylko się bawiliśmy na fontannie. Ja nawet nie patrzyłem na mapę. No TALIYAH, jeśli chodzi o dżunglę, to raczej normalny dżungler, nie? Tylko, no, niekoniecznie jestem dobry na Talii. Więc może być lekki kabarecik, ale zobaczymy. Może tragedii nie będzie wielkiej. Też w ogóle TALIYAH to jest jeden z tych czempionów, które jeśli dostaną buffa, to są za mocne i Riot musi nerfić. I tak w kółko, kurczę. Dostaje buffa, jest O P. Dostaje nerfa, jest gównem. I tak. I tak się powoli żyje. Trochę lipka. No tak samo zresztą jakiś udyr i tak dalej. TALIYAH jest mega skillowa. No ta, no musisz dobre W grać po prostu. Nie trafiasz W, no to niestety jesteś, jesteś bady.
A tribe without tradition is a
TALIYAH się fajnie gra, jak masz po prostu team comp taki trochę taliowy, to znaczy masz wygrywające lane'y z cycekami, żeby ci setupować ganka. Staram się pod jaki item tutaj grać w ogóle. Trzymaj się. Kurde, wytrzymał, ale ten brecik już nie. Szkoda. To jest ona? No TALIYAH to jest kobieta. Typy.
Zobaczcie! Niesamowita sprawa!
To wszystkie czempiony zależą od jednego spela. Znaczy, no TALIYAH moim zdaniem to tak turbo zależy. Jak nie trafiasz W, no to, no to sesku możesz obijać. Co najwyżej. A Lee Sinem to wiesz, możesz kopnąć, możesz jakieś e, coś do warda odskoczysz. A tutaj zmisujesz, no to padasz. Często bardzo. Czy tu jest? Tak jest, tutaj. Woliberek. Jakby trafił stuna zeracik. No i o to chodziło. Dobra, dzięki. No nie mogę klikać W, zanim on nie da. Mogę go autoatakami co najwyżej pobić. Uderz go trochę. A, nie uderzyłeś go. Hmm. Ciekawa sytuacja. Aha, nie mam many już. No to fajny diving, podobał mi się.
No i git. Chłopaki chyba... Flash? Nie, okej. Chłopaki stwierdzili, że im przykro, jak patrzyli na mnie, co ja tam grałem. Jezu, jakie to jest krótkie. To tu trzysta. Czemu to Q jest taki, ma taki mały zasięg? Oj, bratku. Ja nie mam many. Ale autoatakiem zabijałeś! Po co te Q? Ludzie! Autoatakujcie! <laughs> Ja pierdykam. No na autoskach popada ten Q. Rzuca, po co? Mać, myślałem, że mam za dziewięćset smite'a, przepraszam. To był ostatni za czterysta pięćdziesiąt smite. O Jezu, sorry. Możesz agro wziąć? Aha. To był flash? Oj. Kurczę, no mogę zerką lecieć, ale czy jest sens? Chyba jest! Braci się nie traci, lecimy. Jeszcze tepek od drugiego kumpla. O to chodzi, dobra. Ups, dobra. Chłop mnie recallować zaczyna, kurde, jak my tu idziemy ją zabić. Czemu nie ma odcinka na YouTubie? Bo dzisiaj patrz wieczorem. Ups. Skrzyp do ludzi, chłopaku. Najprostsze kół świata to było. Ups. Ups, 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 ups. Kurde, cały czas myślę, że oni takie sztuczki kombinują. Oni, kurde, po prostu idą do przodu, przed siebie cały czas. Trafiłem? Tak, nie trafiłem. O, siema. Papa. Kur... Czy nie mogłem kliknąć na dół? O kur... Kawodna. Okej. Nie wiem, czemu mi dojechali za to. Ja tak szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że TALIYAH jest bardziej antymobilną postacią niż Vex. Jej E po prostu jest mega mocne na mobilne czempiony. <laughs> sześćset gier mi będzie. <laughs> Nie no, może aż tak źle to nie.
O kurde, dobra, to co zrobiliśmy smoka chyba. Jeszcze daliśmy bound. Szkurka, wodna. A, Trundle puszuje. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Co? No to, kurde, jak ta Irelia przeskakuje, daje Q, to nie da się Natalię wejść. O kur... No, chciałem pomóc, sorry. Trundle, halo. Aha, okej. To bardzo miłe ze strony Trundla, że wali konia w bazie. Kur... Co teraz? Rodzina chyba. Dobra, dobra. A! Kur... Trundle! Ten movement speed na pasywce mi się, kurczę, podoba. O nie. O, ona też A F kuje. O, wrócił. Dobra. Dobra, lecę, chłopacy. Zamkniemy to na raz. Prawda? Czy nie? Może chyba nie. Raz. No i to jest raz, kurde, tylko. Ładnie Zaracik strzela. Nie mamy tutaj tych minionów. Niestety Katarzyna nie dobije sto C S-ów.
A tribe without tradition is a flock without a shepherd.
Łatwy win! I to jeszcze Trundle napisał, który prze F kował <laughs> trochę gierki. Ojej.
Say I'm
Będzie miał zasięg na to w ogóle? Coś nie no, robili tak, więc może będzie miał. Ja pierdykam, no nie wziął. No nieźle. Ale nice try, nice try. Była w tym jakaś próba. Jakby zabrał, to by w sumie było no mega. <clears throat> Mega duże. Mega irytujące dla przeciwnika. Jakie plany po A do Z? Yy, no na razie to jeszcze... Znaczy myślę nad tym, żeby zrobić coś takiego, że postaci, którymi przegrałem w A do Z, żeby grać nimi dopóki nie wygram na dżungli. Taki mam plan. Chyba, czy coś takiego mi chodzi po głowie. A tak to... Zobaczymy.
Tilted, dzięki za jedenaście miesięcy, siemaneczko. Ja, ten talon jest git w dżungli. Jest bardzo w porządku. Nie wiem, czy talon w ogóle nie jest bardziej już, kurczę, dżunglerem niż midlanerem, tak sobie myślę. Chociaż nie no, chyba na midzie też dalej się da grać, nie? Łego i Tomek, dzięki sobie. Siema, siema. Hmm. Kij z tymi krabami na razie. Powinienem z tego kół dobijać creepy, żeby się leczyć, prawda? Ups. Można to trochę sprawniej czyścić. Lecę, pędzę. Nie wystrasz mi go, proszę. Nie padnij. No i padnij. No, jeszcze nie zabiłem tamtego. Mhm. Ja się waliłem. Kurde, no to było najprostsze zagranie, jakie można było. Francik, czemu mi go straszysz? Hmm.
An enemy has been slain.
Baited. Ej. Ja bym na niego tutaj poczekał.
You have been slain. Killing spree.
Czy ja kliknąłem dwa razy szybko R-kę? Kurczę, bez buta trochę słabo. Ej, miniony! Dobra.
Slain an enemy. Ally has been slain.
Padał pasywy. Okej. Chyba jednak nic z tego. Jakby ta Anka schodziła? To schodzi. Ale nie ma stuna gotowego. On ma Eclipse już?
Killing spree.
No ma jak coś. O, ten Eclipsik nice. Okej. No nie, decik. On zrobił od razu Eclipse, ja zrobiłem sobie Youmuu. No średnio. Ja powinienem to na Wiktora się bić w ogóle, nie na tego Zeda, nie? Czemu nie zagrał Erki? Nie wiem, myślałem, że zagra. A, tu jest... O kurde.
Ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
This is going very kurde bad. Dobra, spoko, spoko.
Dobra. O, jajaj, zaduncio, dobra. Tam chyba jeszcze jakieś bounty było z niego, nie? Dawaj, ciągnij go. Dobra. Się wychodzi, pięknie. Nawet żadnych wardów sobie nie położyli, kurczę. Nice. O!
You have slain an enemy.
Dobra, żyje. Nasz robi nie uderzy na szczęście. Zobaczymy, co da się zrobić. Zobaczymy. Rozważę propozycję. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Dobra. Dobra. Żeby tej boczki nie wybuchnęło twarzy.
Down.
Okej, nice. Dobra, pa. Ale jest dzikuska, co? Ej, Blitzcrank, zaczynasz? O, no, wszedł stunek. Dobra, dałem co miałem. Ale no, ile to jeszcze trzyma? Dobra, dzięki. Same trolle na tym E U N. Znaczy, wiesz co, po pierwsze gram normala, po drugie, no, to jest presezon. Ludzie naprawdę tutaj w presezonie i są zagubieni. To po pierwsze, a po drugie się aż tak nie wczuwają, myślę. O, nie żyję. Dobra, moje to wróciło jeszcze. Dwa za dwa. Dobra, trzeba jakoś tego Eldera przygotować. Kurczaczki. Grabik, boom. Najprostszy grab świata, no co ty? Dobra, Mundo T P mi się podoba. Kurczę, nie wiem, czy to jest mądre. Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się. Patrz go, patrz go, patrz go, patrz go. Aha, Jinx to wzięła. Dobra.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. You have been slain.
Ale mnie skasowała. Ale dobra. Okej, fajna presja Blitzcranka.
Your team has destroyed.
Odpala sobie te przyspieszenia, a się goście boją. Klikaj, klikaj, śmiało. Kupiony shield. O, kurka wodna, dobra. Co ty robisz? Z kim ty chcesz, chłopie, grać?
Team has destroyed an inhibitor.
Z czym do ludzi? Dobra, kończymy. Zanim to Samira wstanie. Jedna Q za dziewięćset tego? Okay. To ja też tam Q za siedemset. Piękna giereczka.
Każdy każdego na hita. To mi się podoba. G G W P. Co teraz robi Leo? Pracuje w normalnej pracy. Znaczy też wciąż w internecie mniej więcej, ale... Ale no inne rzeczy robi. No, Taric versus Teemo na dżungli. Let's go. To się bardzo szybko odnawia, nie? No to many żurek. Chory.
Bask in the glow.
No, tak speedzika daje.
Just as the mountain is eternal, so is hope.
Ja jakby rozumiem dlaczego, ale ta tempo miałoby, ma jakiś tam sens. Rzeczywiście masz cały czas to Q, tylko że mana się trochę będzie chyba kurczę kończyła.
We must serve life.
Mapę zasłonić? Nie, no to jest tylko normalek.
The mountain's questions never
Chyba widzowie to nie są, żeby podglądać, co? Ups.
An ally has been
No szybko wyjaśnili mojego bota.
A little something from Targon. Rest.
Czemu to działa tak nieźle?
The mountain reveals the harshest truths in our souls.
O co chodzi? Mogę dać to na siebie?
The fight never ends.
Mogę, okej.
shut down.
Dobra, Taric dżungla O P.
Human life is fleeting.
Aczkolwiek jak mi się skończy blue, to będzie lipa.
Mountain life resting.
Enemy has been slain.
A
Muszę kropelkę na pierwszym beku zrobić, to jest sto procent. A później się zobaczy. trzy piętnaście skończyłem reda. No bad.
Elegance never helped win a fight.
Borkę, o czym mówisz? Trochę nie wiem.
We must serve life.
O. Go.
Some life is worth dying.
O!
A little something from Targon.
Dobra, wszystko tak jak właśnie chciałem. Pada?
An enemy has been slain.
Dobra, zajebiście. O kur...
An ally has been slain.
No ale trafić z tego blinda to akurat jest nie lada wyzwanie, bym powiedział.
We must serve life.
Kurka wodna.
<laughs> Ja pierdykam. Mam zasięg na wóz?
Killing spree.
Nie mam. Jeśli podejdzie Caitlyn, to zagramy to jakoś. Ja pierdykam. A, padł, okej. O, come on. No i kajtuje mnie. <laughs> Okej, ej. Strasznie fajny jest ten Taric. Ale on mi się podoba. Nie wiedziałem, że jest taką fajną postacią, kurczę. Znaczy też nie wiem, kiedy ostatni raz widziałem w ogóle Tarica w tej grze, ale jest kozacki.
Just as the mountain is eternal, so is hope.
Dobra, dostał. I mnie kajtuje jak szmatę. Dobra, dzięki. O.
The mountains question its unique legends.
Ups. Dla pewności. O kurka wodna. Dobra. Ale no, fajne. Też ten Taric na takie połkowe. O. Zagapię. Czy on był? O, bo na niewidzialności cały czas tutaj?
To protect
Ciekawe podejście. Też jak ktoś potrzebuje heala, to wystarczy się do mnie przytulić, nie? O, kurka wodna. No, się wystraszyłem. Myślałem, że tam ci pójdą coś za kumplem, ale nie.
was my home.
A też ten Taric jest trochę taki jak ten, jak jakaś Sona, prawda? Wow, ale go wywalił. Jak się zbierzecie, no to, to ciężko to ruszyć. Ups.
In the end, we only regret the changes we did.
Hmm, i to było na tyle. Chociaż czekaj.
The fight never ends.
<laughs> No chłop przede mną ucieka.
Your turret has been destroyed.
No nie, zostawiliśmy Caitlyn, padła. <laughs> Ja pierdykam, co my robimy? Ona go leczy. Nie trafiłem? No nie trafiłem, też pada.
Zobaczcie!
I ja... Nie padł?
An enemy has been slain.
No, nie da się, kurczę, tym trafić. No i przeskakuję przez ścianę. O, co jest? Co on robi? Coś mi się nie udało. Hehe, dobra. A, no i gościu wchodzi w pułapkę prosto. Ludziska, no co wy, kurczę, wyobraźni nie macie. Może skończymy tę grę.
Enemy killing spree. Your team has destroyed an inhibitor.
Dawaj, dawaj, turret. Żeby T P K zmarnował, dobra. Dobra, jak to leczy, gościu? Jak to leczy? Dobra, koniec. Po prostu go midem i kończysz, no. Krótka piła.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
A. Taka sytuacja. My to mogliśmy wygrać, prawda? Tylko się bawiliśmy na fontannie. Ja nawet nie patrzyłem na mapę. No nie. Znaczy wiedziałem, że ta Queen coś tam robi sobie w bazie, ale aż tak szybko? A ten Thresh się nie cofnął? Vex się nie cofnęła? Aha, chciała się cofać, ale nie cast. Stopowała. Nie no, patrzcie, my wzięliśmy turret, ona dopiero pierwszy zniszczyła. My to mogliśmy skończyć, tylko ja nie byłem świadom tego. Ja tutaj sobie napierdzielałem tego mu po głowie. Thresh w ogóle łapał to, Vex też. A on tutaj... No nie no, byśmy to wygrali. A nie było minionów przez chwilę? No nie, nie, nie popatrzyłem w ogóle. Nie byłem świadom. My się bawiliśmy. Szkoda, szkoda. Znaczy to tylko norma, whatever, ale... Jakby to był rękę, to bym się raczej bardziej skupił. Ale fajna gra, bardzo mi się podobało. Kurczę, jedna z fajniejszych gier, jakie zagrałem, naprawdę.